Witamy wszystkich serdecznie.
Zapraszamy do oglądania pięćset czterdziestego pierwszego odcinka Faktów Czwórki.
Dzisiejszy program poprowadzą Dorota
i Kalina. W programie zobaczymy.
Sukces Szymona z ósmej A w dwudziestym szóstym Powiatowym Konkursie Wiedzy o Oświęcimiu. Warsztaty Halu tu Ziemia klasy drugiej B, wizytę w Ekonomiku uczniów klas ósmych, wycieczkę klas trzecich do Kopalni Soli w Bochni, wyjazd na spektakl Kamienie na Szaniec do krakowskiego Teatru Współczesnego, kulturalne wyjście na wystawy klasy szóstej C w Światowym Dniu Sztuki, zajęcia na magicznym dywanie w świetlicy szkolnej, przyrodniczy spacer po lesie Łęgowym klas szóstych, efekty hodowli warzyw pierwszaków, miejskie igrzyska młodzieży szkolnej w biegach przełajowych.
Szymon z klasy ósmej A kolejny raz wspaniale reprezentował naszą szkołę.
Zajął drugie miejsce w dwudziestym szóstym Powiatowym Konkursie Wiedzy o Oświęcimiu.
dwudziestego dziewiątego marca miały miejsce eliminacje dwudziestego szóstego Konkursu Wiedzy o Oświęcimiu, które były zorganizowane przez Młodzieżowy Dom Kultury. Do konkursu przystąpiło trzydziestu sześciu uczniów z dziesięciu szkół podstawowych z całego powiatu oświęcimskiego. Młodzież pisała test ze znajomości faktów historycznych oraz współczesności Oświęcimia. Można było zdobyć maksymalnie sześćdziesiąt pięć punktów. Uczeń naszej szkoły Szymon Gumienny z klasy ósmej A zdobył drugie miejsce w tym konkursie. Podczas uroczystego eventu odebrał w piwnicy artystycznej Młodzieżowego Domu Kultury dyplom, srebrną statuetkę oraz nagrody za swoje osiągnięcie. Serdecznie gratulujemy Szymonowi. Jesteśmy pod wrażeniem jego wiedzy i zaangażowania. Wspaniale reprezentuje naszą szkołę.
Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci ogłoszony został rokiem Mikołaja Kopernika.
Członkinie koła redakcyjnego przybliżą Wam sylwetkę tego wielkiego astronoma.
Mikołaj Kopernik urodził się w Toruniu, tam też poszedł do swojej pierwszej szkoły.
Gdy miał osiemnaście lat, rozpoczął studia w Krakowie. Tam też spotkał się z nauką zwaną astronomią, czyli nauką o ciałach niebieskich.
W tym okresie uzyskał niższe święcenia kapłańskie. Umożliwiło mu to w przyszłości sprawowanie urzędów kościelnych.
Po nauce w Krakowie studiował prawo i medycynę we Włoszech.
Będąc we Włoszech, odwiedził Rzym, gdzie obserwował zaćmienie księżyca.
Po powrocie do Polski został kanonikiem warmińskim. Do jego zadań należało zorganizowanie obrony Olsztyna przed Krzyżakami.
Najbardziej jednak interesowały go gwiazdy. W tamtych czasach uważano, że Słońce krąży wokół Ziemi.
Kopernik obserwował niebo przez dwadzieścia pięć lat i doszedł do innych wniosków.
Uznał, że Ziemia i inne planety krążą wokół Słońca, a Ziemia jest kulą.
Bał się jednak ogłosić swoje odkrycia zapisane w dziele o obrotach sfer niebieskich.
Zdecydował się na to dopiero pod koniec życia. Podobno przyniesiono mu już wydrukowane dzieło w ostatni dzień przed jego śmiercią.
Na warsztaty pod hasłem Halo, tu Ziemia wybrała się klasa druga B.
Odbyły się one w Bibliotece Pedagogicznej.
Uczniowie klasy drugiej B uczestniczyli w warsztatach edukacyjnych w Bibliotece Pedagogicznej. Temat zajęć brzmiał Halo, tu Ziemia i nawiązywał do obchodzonego właśnie roku Mikołaja Kopernika, uchwalonego z okazji pięćset pięćdziesiątej rocznicy urodzin. Uczniowie dowiedzieli się wielu ciekawostek o życiu znanego na całym świecie polskiego astronoma. Zapoznali się ze zjawiskiem powstawania dnia i nocy. Rozwiązywali quizy i zagadki. Udało im się zapamiętać nazwy wszystkich planet oraz poszerzyć informacje o Układzie Słonecznym. Na koniec poznali historię Łajki, czyli suczki wystrzelonej w kosmos i jej pozaziemskiej przygody.
Klasy ósme rozpoczęły rekonesans wśród oświęcimskich szkół średnich.
Jako pierwszy odwiedzony został popularny Ekonomik.
Ósmoklasiści przygotowują się do wyboru szkoły, w której będą kontynuować naukę po podstawówce. Pomocą w dokonaniu właściwych decyzji mogą być wycieczki do oświęcimskich szkół średnich. czwartego kwietnia uczniowie klas ósmych odwiedzili Powiatowy Zespół numer cztery Szkół Ekonomiczno-Gastronomicznych w Oświęcimiu. Uczniowie byli oprowadzani po szkole przez starszych kolegów z ekonomika. Zapoznali się z ofertą edukacyjną, poznali specyfikę różnych zawodów, odwiedzili liczne pracownie i przede wszystkim miło i smacznie spędzili czas. Wśród goszczących nas uczniów znaleźli się absolwenci naszej szkoły. Miło było ich znowu zobaczyć i posłuchać ich wrażeń związanych z nauką w tej szkole.
Klasy trzecie wybrały się do Kopalni Soli w Bochni.
Warto wiedzieć, że jest ona polskim pomnikiem historii, a w dwa tysiące trzynastym roku została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Czwartego kwietnia uczniowie klas trzeciej A i trzeciej B wraz z opiekunami pojechali na wycieczkę do kopalni soli w Bochni. Po przyjeździe na miejsce uczniowie zjechali na dół windą górniczą zwaną szolą. Na dole na zwiedzających czekały prawdziwe podziemia i mnóstwo atrakcji. Pierwszą niespodzianką była przejażdżka kolejką wąskotorową. Trzecioklasiści zwiedzali unikatowe komory solne, piękne, wykute w soli kaplice, między innymi kaplicę Świętej Kingi. Obejrzeli rzeźby solne oraz narzędzia i urządzenia górnicze, które tworzą wyjątkowe, zadziwiające podziemne miasto. Opowieści przewodników o historii kopalni wzbogacone były podziemną ekspozycją multimedialną o charakterze podróży w czasie.
Rozpoczęła się ona w czasach Bolesława Wstydliwego i księżnej Kingi. Pomocnikami w przekazywaniu legend i informacji związanych z kopalnią byli polscy królowie, żupnicy genueńscy, a także duch cystersa, mnicha, z którego zakonem wiąże się powstanie kopalni w Bochni. Zwiedzanie zakończyło się w największej z komór o nazwie Warzyn, gdzie uczniowie skorzystali z restauracji Warzynek, sklepiku z pamiątkami, boiska sportowego i placu zabaw dla dzieci.
Spektakl Kamienie na Szaniec obejrzeli uczniowie klas ósmych.
Wybrali się na niego do krakowskiego Teatru Współczesnego.
Kamienie na szaniec to wyjątkowa książka w kanonie lektur szkolnych. Opowiedziane w niej losy bohaterów, których młodość przypadła na okres drugiej wojny światowej, wywołują refleksję i każą zastanowić się nad tym, co w życiu jest naprawdę ważne. Tegoroczni ósmoklasiści to kolejne pokolenie, które staje u progu podjęcia ważnych dla niego decyzji i poszukiwania autorytetów. Wzorami dla nich mogą być Alek, Zośka i Rudy, główni bohaterowie. Na scenie Teatru Współczesnego w Krakowie uczniowie mogli zobaczyć ich wojenne losy. Niezaprzeczalnym walorem tego przedstawienia jest wierność faktom uznanym przez Aleksandra Kamińskiego. Znał on bowiem tych chłopców i w sposób niezwykle skrupulatny potrafił oddać ich z jednej strony brawurę, odwagę i męstwo, a z drugiej delikatność, wrażliwość i dylematy moralne. Spotkanie z bohaterami Kamieni na szaniec na deskach teatru to nie tylko świetna powtórka przed egzaminem, ale również możliwość zastanowienia się nad tym, dokąd zmierza współczesny świat i jaka jest w nim rola młodego pokolenia.
Klasa szósta C z okazji Światowego Dnia Sztuki zafundowała sobie artystyczne doznania.
W Oświęcimskim Centrum Kultury obejrzała aż trzy różne wystawy. Uczniowie klasy szóstej C udali się do Oświęcimskiego Centrum Kultury, aby obejrzeć zorganizowane tam wystawy. Ikony, naturalnie inspirowane oraz Święci z oficyny. Każda z nich to inny temat, odmienny styl oraz technika wykonania. Oglądając pracę, szóstoklasiści dowiedzieli się, jaka jest różnica pomiędzy obrazem a ikoną. Zapamiętali, że ikona zawsze przedstawia tematykę sakralną i jest pisana, nie malowana. Istotną rolę odgrywają deski oraz pędzle z łosia wiewiórki syberyjskiej lub kuny syberyjskiej. Na ikonę nanosi się kolory od najciemniejszego do najjaśniejszego, uzyskując w ten sposób głębię i trójwymiarowość. Kolejne prace, które zainteresowały uczniów, to linoryty, czyli czarno-białe obrazy, które powstały po wyżłobieniu w linoleum przy pomocy dłut i odbite na papierze.
Na wystawie Naturalnie Inspirowane w galerii Tyle Światów uczniowie zobaczyli bogatą kolekcję grafik, na których widoczne są motywy łąk i lasów oraz gór autorstwa Elki Ciępki i Joanny Kozek. Artystki realizujące fascynację do natury przedstawiały w formatach graficznych takich jak linoryty, szkice, sucha igła, akwaforta czy kolagrafia. Po krótkim klasowym wyjściu na wystawy może się okazać, że w głębi ducha niektórzy uczniowie klasy szóstej C zafascynują się sztuką i od tego momentu wizyta w galeriach stanie się częścią ich kulturalnej aktywności. Nasza szkolna świetlica to miejsce niezwykłe, wiemy to od dawna.
Ale zupełnie odlotowego charakteru dodaje jej magiczny dywan, który niedawno znalazł się na jej wyposażeniu.
Zajęcia z użyciem magicznego dywanu są niezwykłe. Spójrzcie na te zdjęcia. Można się na nim świetnie bawić, rywalizować i co najważniejsze, edukować. Zadowoleni są więc wszyscy. Dzieci z super zabawy, a dorośli z nauki, którą na przeróżne sposoby starają się dzieciom wtłoczyć do głowy. Dzięki tej nowości w świetlicy uczniowie są uwrażliwiani na problemy ekologii i uczą się, jak segregować śmieci. Kręgle, piłka nożna, przeciąganie liny to kolejne fantastyczne gry z magicznego dywanu. Zaspokajają odwieczną potrzebę rywalizacji. Można się na nim również podszkolić w angielskim, czy utrwalać nawyki wpływające na bezpieczeństwo podczas poruszania się po ulicach i jazdy rowerem. Podsumowując, magiczny dywan gwarantuje wyjątkowe gry i zabawy, pełne edukacji, ruchu i znakomitej zabawy.
Czy wiecie już, że mamy w Oświęcimiu nową atrakcję przyrodniczo-edukacyjną?
Zobaczycie na niej bogactwo fauny i flory lasu łęgowego nad Sołą.
W sobotę, gdy wszyscy poszli do szkoły, klasy szósta A i szósta B wybrały się na plenerową lekcję biologii i ekologii. Za swój cel postawili sobie ścieżkę przyrodniczo-edukacyjną po lesie łęgowym nad Sołą. Na trasie uczniowie odnajdywali tablice informacyjne, dzięki którym mogli dowiedzieć się wielu ciekawostek na temat fauny i flory lasu łęgowego. Słuchali odgłosów ptaków, odkrywali bogactwo i zróżnicowanie świata przyrody. Poznawali ryby żyjące w sole i gatunki drzew w okolicach rzeki. Na koniec klasy udały się na oświęcimski rynek, na którym miło spędzili czas i zjedli pyszne lody.
Pierwszaki doczekały się własnoręcznie wyhodowanej cebulki.
Piękna, zielona i smaczna udekorowała ich drugie śniadanie.
Pamiętacie, jak sadziliśmy cebulkę? Patrzcie, jaka duża wyrosła.
Jest taka wysoka, że musimy i się przewraca i musimy ją ściąć.
Zetniemy cebulkę i dodamy ją do kanapek. Będziemy mieli zdrowe śniadanie.
Wyrósł nam jeszcze seler, ale poczekamy, aż będzie większy.
Wiosna służy naszym sportowcom.
Na ostatnich zawodach zgarnęli cztery złote i dwa brązowe medale.
Nowy, wiosenny sezon lekkoatletyczny nasza czwórka rozpoczęła z przytupem. trzynastego kwietnia sportowcy wystartowali w drużynowych biegach przełajowych. Po raz pierwszy nasze zespoły wystąpiły w międzynarodowym składzie. Zawody zakończyliśmy wielkim sukcesem, bo zdobyliśmy aż cztery złote i dwa brązowe medale. Rywalizacja odbywała się w kategoriach klas trzy do cztery, pięć do sześć, siedem do osiem. Obie drużyny dziewcząt i chłopców klas trzecich i czwartych zdobyły pierwsze miejsca. Dziewczęta klas piątych i szóstych zajęły pierwsze miejsce, a chłopcy trzecie. W kategorii klas najstarszych dziewczęta zajęły pierwsze miejsce, a chłopcy trzecie. Drużyny, które zdobyły pierwsze miejsca, awansowały do zawodów powiatowych. Odbędą się one osiemnastego kwietnia na boiskach za Sołą. Wszystkim zawodnikom dziękujemy za wspaniałą postawę podczas zawodów i liczymy na kolejne sukcesy.
pięćset czterdziesty pierwszy odcinek Faktów Czwórki prowadziły Kalina
I Dorota. Oglądajcie nas koniecznie. Śledźcie nasz fanpage na Facebooku. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!